Okres plejstocenu, czyli epoki lodowcowej, to czas szczególny w historii geologicznej Tatr. Gdyby nie lodowce, nie byłoby Tatr w kształcie, które dziś znamy. Spójrzmy na Dolinę Białki. Jest to modelowa, wręcz klasyczna forma ukształtowana przez lodowiec. Lodowce pozostawiły po sobie szereg form ukształtowania terenu, wykonując ogromną pracę rzeźbiąc podłoże. Największą, najwybitniejszą spośród wspomnianych form rzutującą na krajobraz są doliny ukształtne, czyli żłoby polodowcowe. Żłób lodowcowy jest wynikiem erozyjnej działalności lodowców niszczącej na swojej drodze wszelkie przeszkody. Mam na myśli proces wyrywania, z którym mamy do czynienia, gdy odrywane są większe lub mniejsze fragmenty skalne, a następnie wchłaniane przez masę lodową, oraz ścierania, czego efektem jest wygładzanie terenu. Do ścierania i wygładzania dochodzi głównie za pomocą owych, wyrwanych z podłoża skał. Oczywiście także skał, które opadły na lodowiec z podcinanych przez niego stoków górskich i zostały przez niego wchłonięte. Rzeźbotwórcza praca lodowców przyczyniła się wydatnie także do pogłębiania dolin. Wielkość dolin pozostaje bowiem w ścisłym związku z rozmiarami lodowca. Dziękuję za uwagę.